Witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Przede mną na stole boczek. Boczek uwielbiam. W przeróżnych postaciach. Boczek będzie na grillu. Grillowałem już boczek. A czy nie można tego zrobić inaczej? Oczywiście, że można. I dopóki mi się boczek nie przejdzie, będę powtarzał te rzeczy, które już robiłem i będę ciągle starał się zrobić to na jakiś inny sposób. Boczek w ziołach. Dwa kawałki, łącznie 2 kg. Mniej więcej po kilogramie większy, mniejszy, nie ma to większego znaczenia dla tego, co będę robił. Przygotowane przyprawy. Na te 2 kilo. Sól 40 gramów, zwykła sól kamienna. Zioła, właśnie tytułowe zioła, to jest przede wszystkim tymianek, cząber i rozmaryn. Tymianek i cząber po porządnej łyżeczce, rozmaryn pół łyżeczki, można dać trochę więcej, ale nie za dużo. Delikatny akcent czosnku mielonego, pół łyżeczki. Wszystko to teraz wrzucę do jednego pojemnika. Porządnie wymieszam. Natrę oba te kawałki. Może najpierw wymieszam, zanim jeszcze coś pokażę. O, jeszcze parę razy zakręcę, bo jest to naprawdę chudy. Cienkie płatki naprawdę chudego, ładnego boczku. O, to chyba widać. Porządnie je tymi przyprawami natrę. Złożę jeden do drugiego, zawinę folią spożywczą i zapakuję próżniowo. Dlaczego próżniowo? Dlatego, że oczywiście można to w zwykłym pojemniku złożyć jeden do drugiego i wstawić do lodówki, ale pojemnik musi stać w jakiejś takiej bardzo konkretnej formie i zawsze jest problem z jego przemieszczeniem, właściwym ustawieniem, jak ktoś ma lodówkę pełną, bo jak ma lodówkę pustą, nie ma problemu. Ja mam wiecznie lodówki pełne, w związku z powyższym mi jest wygodniej zapakować to próżniowo, bo wtedy mogę walnąć gdziekolwiek w lodówce i się nie przejmuję, że to leży na tym boku czy na tamtym boku. 3 doby do 5. No 24 godziny to zupełnie minimum, ale radziłbym 3 doby wytrzymać. Boczek gruby nie jest, 3 doby mu wystarczą. Ja postaram się może do 5, bo to tak mi czasowo pasuje, bo będzie akurat weekend, a na weekend chciałbym to zrobić, ale też dużo zależy od pogody. Jeżeli pogoda będzie miała mi się zepsuć, no to oczywiście po 3 dniach to otworzę. To, co mówiłem, robię.
Zapakowane do lodówki na 3 do 5 dni, a co potem opowiem. Na razie. Po pierwsze, rozpalić i rozgrzać grilla. Po drugie, grillować. Zaczynam. Niech się rozpala, a ja idę przygotować boczek. Grill powinien być rozgrzany powyżej 150 stopni, tak 170-180. Na razie kładę na taki rozgrzany ruszt, po to, żeby przypiec, maksymalnie przypiec po obu stronach, ale krótko. Wspaniale zioła pachną, jak się tylko z gorącym rusztem spotkają. Ale to jest dopiero początek. Jeszcze długa droga przede mną.
Pogoda się psuje i deszcz zaczyna kropić. To już nie kropi, to już regularnie pada. Ale grillować trzeba dalej. Mięsko jest na grillu, już jest ładnie opieczone. Teraz muszę zdjąć boczek z grilla i przezbroję trochę grill. Z boczkiem też muszę jeszcze wykonać pewne działania. Jakie? Zobaczcie. Warunki trochę utrudnione, bo nie mogę zbytnio z kamerą wyjść na deszcz, który pada, ale postaram się pokazać. Osłona termiczna zabezpieczona folią, żeby nie kapało bezpośrednio na ceramikę. A na tym ruszcie będę grillował dalej, ale za chwilę jeszcze. Teraz dwa dodatkowe elementy smakowe. Ostro i delikatnie słodko, czyli miód. Ale naprawdę, naprawdę niewiele. Teraz najtrudniejsze. Muszę spróbować to zrolować. Może chwilę poczekam nawet, ale chyba nie jest tak gorące, dam radę. Przygotuję tylko sznurek.
Nie powiem, żeby to mi łatwo poszło. Przede wszystkim dlatego, że gorące, a po drugie dlatego, że śliskie. Ale udało się. Obetnę tylko nadmiar sznurków i boczek wraca na grilla. Nadal 150-170 stopni. Ze dwa razy obrócę, żeby... <clears throat> Przepraszam. Ze dwa razy obrócę, żeby się dokładnie opiekł. I będzie gotowe. Może 20-30 minut jeszcze mi to zajmie. Chrypa trochę. Chłodno się zrobiło. Chyba odchoruję tego grilla. Raz pada, raz nie pada, ale w końcu doczekałem się. Jest gotowe i teraz trzeba spróbować.
Zaczyna coraz mocniej padać. Szybciutko przestawiam kamerę. Kroję, próbuję i uciekam. Robi się naprawdę wilgotno. Pachnie wspaniale. <laughs> Jeszcze po drugi kawałek. O! Przymknę, bo się płomień pojawił. To jest tak dobre, że się naprawdę powstrzymać nie można. Leciutko, leciutko ten miodzik wyczuwam. Paprykę dość wyraźniej. Pyszne. Naprawdę pyszne. Możecie spróbować. Bardzo dobre. Zapraszam na kolejny odcinek. Zapraszam do subskrypcji kanału. Wciśnijcie dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych odcinkach. No i do zobaczenia na tych kolejnych odcinkach. Ale papryczka grzeje. Pycha. Na razie. Uciekam, bo pada. I na koniec zapraszam wszystkich do mojego sklepu, w którym znajdziecie takie rzeczy jak wędzarnie, jak szynkowary, jak sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, wiele innych tematycznych rzeczy dla pasjonatów wyrobów domowych oraz tematyczne koszulki i co ważne, żadna z nich nie jest produkowana w ilości większej niż 300 sztuk, więc to są unikaty. Zapraszam serdecznie.